Brachu, to jest prawdziwe życie!
Jasne. Aż człowiek wie, po co żyje.
O mamciu, ale tu jest zabawnie.
Niezła jazda. Ciekawe, czy chłopcy bawią się równie dobrze jak my.
Tam jest zakaz pływania. Musimy nurkować tutaj.
Rozkaz, kapitanie!
Jazda, wilki morskie, robimy chlub?
Teraz Kudłaty i Scooby.
Lodowata!
Wskakuj, Scooby, w wodzie jest ciepło!
O nie!
Kretyni! Mówiłem, żeby nie wynajmować im łódek.
No ale Morgan...
Żadnych ale! Nie chcę, żeby ktokolwiek kręcił się w pobliżu. Rozumiecie?
Ale oni grozili, że zawiadomią szeryfa.
Cwani, nurkujący smarkacze bardziej pomieszają nam szyki niż ten szczur lądowy szeryf. Ruszać się! Trzeba ich wykurzyć!
Ja wpiórkuję fac!
Co się stało?
Wynośmy się stąd prędko!
Ale czy ktoś was goni?
To nie czas na gadanie, tylko pora na zwiewanie. I to gazem.